Witam. Teraz czas na borowiki ceglastopore, których spotkałem tu sporo. Borowiki ceglastopore, czyli dla górali gniewosy, są to grzyby, które są bardzo smaczne. Ja w dzieciństwie ich nie zbierałem, ponieważ w atlasie pisało, w atlasie grzybów, który miałem, pisało jak byk, że, że jest trujący, silnie trujący w stanie surowym. Dopiero jak ożeniłem się w Beskidach, już jako leśnik, po technikum leśnym, przekonałem się od miejscowych górali, że borowiki ceglastopore są to grzyby, które są bardzo smaczne, które e, świetnie pachną, nadają się na zupę, nadają się na inne potrawy i według mojej praktyki <laughs> i chyba wielowiekowej praktyki górali miejscowych nie są to grzyby trujące. Nawet w stanie surowym. Nie robiłem z nich sałatki, ale na przykład lubię grzyba ususzonego nieraz plasterek sobie spróbować. I co się okazało, że nigdy się tymi grzybami nie strułem. Przeciwnie na przykład do opieniek uważanych za jadalne wszemi wobec, we wszystkich podręcznikach, we wszystkich, w całej literaturze. No niestety okazało się, że moja żona zaraz po ślubie e, okazało się, że jest uczulona na opieńki. Były dwie próby w życiu, dwie próby pełnoobjawowe o, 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 <laughs> otrucie, takie prawie, że skończyłoby się szpitalem. W każdym razie e, nie wszystko. Za chwilę te grzyby obierzemy. No, no jest ich trochę. One są piękne, kolorowe. Powstanie z, powstaje z nich taki E, charakterystyczny, lekko brązowawy, przechodzący może w żółć susz. Susz jest bardzo ładny. I tak jak mówiłem, tu są następne. Tak jak mówiłem, to są bardzo smaczne grzyby, po góralsku nazywane gniewosami, dlatego że jak się je kroi, to się gniewają, po prostu sinieją. Odróżniają się od szatana tym, że mają po pierwsze ciemniejszą główkę, głowa jest ciemniejsza i nie mają czerwonego tak na nogach jak, jak szatan. No i szatan się nie gniewa. Szatan się nie gniewa. Ponoć nawet szatany nie są śmiertelnie trujące, ale nie próbowałem. Żaden grzyb, który ma pod spodem siatkę, nie jest śmiertelnie trujący. Grzyb, który tu często występuje, akurat nie ma go w pobliżu. Szatana tutaj też nie ma. Więcej ich jest w Żabnicy, właśnie rosną między gniewosami. Ale w tej chwili nie ma w pobliżu, tu rosną na zielonej takie grzyby. Nazywa się goryczak żółciowy. On jest tak trochę bardziej podobny może do kozaka niż prawdziwka. I e, też nie jest trujący, ale jest tak wysoce niejadalny, że wystarczy mały goryczak żółciowy w zupie czy w jakiejkolwiek potrawie i nie nadaje się do zjedzenia. Nie nadaje się do zjedzenia. Potrawa jest do wyrzucenia. Także może tyle o, o gniewoskach. Jest ich tu bardzo dużo. Ja e, zbieram je. Pewno będzie ze dwie reklamówki, a ja się wybrałem z jedną. No ale damy radę. No to do usłyszenia. Hej!